Myślę, że mogę rozpocząć dzisiejsze spotkanie. Dzień dobry. Chciałbym wszystkich Państwa serdecznie powitać na ostatnim przed wakacyjną przerwą spotkaniu z ekspertem MISP. Dzisiaj po raz kolejny kontynuujemy formułę wywiadu. Naszym gościem będzie pan Patryk Prus, doradca podatkowy, członek Małopolskiego Oddziału Krajowej Izby Doradców Podatkowych, specjalista w zakresie szeroko pojętych ulg związanych z innowacyjnością. Dzisiaj opowie nam pan Patryk Prus o kilku, mianowicie trzech ulgach, które w swoim założeniu mają zwiększyć konkurencyjność polskich przedsiębiorstw, a przy okazji przynieść ze sobą pewne korzyści podatkowe dla nich. Ja nazywam się Patryk Walewski, pracuję w dziale doradztwa podatkowego i sporów podatkowych Polskiego Instytutu Studiów Podatkowych. Będę miał przyjemność poprowadzić dzisiejsze spotkanie, dzisiejszy wywiad. Tak więc na początek może zacznijmy od tak zwanej ulgi na innowacyjnych pracowników. Jakby mógł Pan opowiedzieć naszym widzom, jacy podatnicy mogą z niej skorzystać oraz jakie warunki stawia im w tym zakresie ustawa podatkowa?
Na początku jedną rzecz powinniśmy sobie wyjaśnić. Ulga na innowacyjnych pracowników to nie jest jakaś odrębna ulga podatkowa. Ona ma taką nazwę, wszyscy się taką nazwą posługują, ale to nie jest samodzielna ulga. To jest tylko jeden z mechanizmów rozliczenia ulgi badawczo-rozwojowej. A więc jeżeli chcemy skorzystać z ulgi na innowacyjnych pracowników, musimy po prostu skorzystać z ulgi badawczo-rozwojowej i te wszystkie wymagania, które ulga badawczo-rozwojowa nam stawia, spełnić i możemy wówczas wybrać ten mechanizm rozliczenia ulgi badawczo-rozwojowej w postaci ulgi na innowacyjnych pracowników. Kiedy my z tego mechanizmu możemy skorzystać? Kiedy mamy niewystarczający dochód, aby go obniżyć o koszty kwalifikowane poniesione w uldze badawczo-rozwojowej. No bo ulgę B plus R rozliczamy w taki sposób, że pomniejszamy naszą podstawę opodatkowania.
Jeżeli my mamy niewielką tą podstawę opodatkowania albo ponieśliśmy w roku podatkowym stratę, no to nie mamy od czego odliczyć. I tutaj rozwiązaniem będzie skorzystanie właśnie z tej ulgi na innowacyjnych pracowników, która pozwala nam naszą ulgę BR rozliczyć nie w obniżeniu naszej podstawy opodatkowania, ale wpłaconych przez nas jako płatnika zaliczkach na PIT od zatrudnionych przez nas pracowników. Czyli możemy pomniejszyć kwotę wpłacanych zaliczek do organu podatkowego w ramach tego rozliczenia ulgi B plus R. O ile pomniejszymy? Pomniejszymy o iloczyn właśnie tych nieodliczonych kosztów kwalifikowanych i naszej stawki podatku. Jeżeli zatem chcemy odliczyć 100 tysięcy złotych kosztów kwalifikowanych, a nasza stawka opodatkowania CIT wynosi na przykład 19%, 100 tysięcy razy 19% daje nam 19 tysięcy złotych i naszą ulgę B plus R rozliczymy w taki sposób, że kwotę płaconych przez nas zaliczek na PIT pomniejszymy o kwotę 19 tysięcy złotych. I to jest właśnie działanie tego mechanizmu. Dalej, jeżeli chodzi o dalsze warunki skorzystania z tej ulgi, to oczywiście nie dotyczy to wszystkich zaliczek, bo przepisy wymieniają trzy tytuły płatności zaliczek, w których możemy dokonać takiego rozliczenia. To jest umowa o pracę, umowa zlecenia i umowa o dzieło i przeniesienie praw autorskich. A więc jeżeli pobieramy zaliczki na PIT z wypłat wynagrodzeń w tych trzech tytułach, to w takich zaliczkach możemy dokonać tego rozliczenia. Kolejny warunek to możemy do tego rozliczenia wykorzystać zaliczki, które będziemy pobierali od wynagrodzeń takich pracowników, którzy w danym miesiącu co najmniej 50% ogólnego swojego czasu pracy poświęcili na udział w naszych pracach badawczo-rozwojowych. I jeżeli te dwa warunki zostały spełnione, możemy rozliczyć ulgę B plus R w zaliczkach na PIT, które płacimy jako płatnik.
No dobrze, a w takim razie, skoro nie będziemy odprowadzać tych zaliczek naturalnie do Urzędu Skarbowego, to czy powinniśmy Urząd Skarbowy jakoś poinformować o tym, tak żeby nie był zaskoczony tymi mniejszymi zaliczkami?
<laughs> Urząd Skarbowy nie będzie zaliczony mniejszymi zaliczkami, bo Urząd Skarbowy nie wie, jakie zaliczki na PIT my mamy płacić. Tak jak nie składamy żadnych deklaracji na zaliczki PIT, nie składamy żadnych deklaracji na zaliczki CIT, więc tak samo tutaj nie ma żadnego obowiązku wcześniejszego deklarowania jakichkolwiek kwot zaliczek. Pierwszą informacją o zaliczkach, którą otrzymuje Urząd Skarbowy, będzie kwota płatności, która wpłynęła do tego urzędu. Więc tutaj żadnych informacji nie udzielamy wcześniej na temat zaliczek.
Dobrze, myślę, że ulgę na innowacyjnych pracowników już mniej więcej omówiliśmy sobie w takim podstawowym zakresie, więc teraz chciałbym przejść do kolejnej ulgi, czyli ulgi na prototyp. Ponownie prosiłbym Pana o to, aby wyjaśnił Pan naszym widzom, na czym polega ta ulga oraz kto może z niej skorzystać.
W przypadku ulgi na prototyp znowu mamy ten sam problem z nazwą, bo ulga na prototyp tak naprawdę nie dotyczy prototypów. Tutaj <laughs> ustawodawca posługuje się takim pojęciem ulga na prototyp, ale to nie jest ulga dotycząca prototypów, bo kiedy powstaje prototyp? Prototyp powstaje w trakcie działalności badawczo-rozwojowej i z prototypem mamy do czynienia wówczas, kiedy nasz produkt, czy usługa, czy proces, nad którym pracowaliśmy w trakcie działalności badawczo-rozwojowej, nie wymaga już żadnych poprawek, żadnych ulepszeń. I wówczas mamy gotowy prototyp. I to jest ostatni etap działalności badawczo-rozwojowej. Prace nad prototypem są objęte ulgą badawczo-rozwojową. Nie są objęte ulgą na prototyp. Ta nazwa jest myląca. Co zatem jest objęte ulgą na prototyp? Ulgą na prototyp są objęte dwa rodzaje działań. Produkcja próbna nowego produktu i wprowadzenie na rynek nowego produktu. A więc pierwsze działanie, produkcja próbna. Kiedy my w trakcie działalności badawczo-rozwojowej stworzyliśmy prototyp, a więc opracowaliśmy jakąś nową maszynę, którą chcemy sprzedawać, no to w pierwszej kolejności musimy proces technologiczny opracować. W jaki sposób my będziemy tą nową maszynę produkować? No bo nie jesteśmy w stanie nowej maszyny produkować na stałej linii montażowej. Musimy dokonać zmian w liniach montażowych, w liniach produkcyjnych.
I te wszystkie zmiany w liniach montażowych, w liniach produkcyjnych są właśnie objęte ulgą na prototyp. Zresztą przepisy wymagają, że aby skorzystać z ulgi na prototyp, to nasz prototyp musi być stworzony w trakcie działalności badawczo-rozwojowej wcześniej. Jeżeli go nie stworzymy w ramach działalności badawczo-rozwojowej, stworzymy go w ramach zwykłej działalności operacyjnej, nie będziemy mogli skorzystać z ulgi na prototyp. Te wszystkie ulgi związane z innowacyjnością, one nam się ładnie układają w cały ciąg technologiczny, gdzie robimy pewne czynności, jakieś czynności koncepcyjne, pracujemy nad pomysłem, mamy ulgę B plus R. Następnie ten produkt, chcemy rozliczyć tą ulgę, możemy z ulgi na innowacyjnych pracowników skorzystać. Przygotowujemy produkcję tego produktu, korzystamy z ulgi na prototyp, prawda? Później jest ta sprzedaż, prawda? Jeżeli mamy możliwość, skorzystamy z IP Boxa. Cały ciąg technologiczny ulg obejmujący ten proces innowacji. I wracając do ulgi na prototyp. Przygotowanie właśnie tej produkcji próbnej jest objęte ulgą na prototyp. Drugi element, który objęty jest tą ulgą, to jest wprowadzenie na rynek nowego produktu. I przez wprowadzenie na rynek nowego produktu rozumiemy uzyskanie różnego rodzaju zezwoleń, koncesji, certyfikacji, homologacji różnego typu. Tutaj w tym drugim przypadku przepisy pozapodatkowe, które są stanowione w różnych branżach, wymagają pewnych koncesji, pewnych zezwoleń, pewnych homologacji. Jeżeli na przykład w ramach działalności badawczo-rozwojowej opracujemy nowy lek, no to nie możemy go sobie na drugi dzień zacząć go sprzedawać. Musimy przejść całą procedurę dopuszczenia do obrotu, badań, certyfikacji itd., itd. I przygotowanie do sprzedaży właśnie pod tym kątem jest objęte tą ulgą na prototyp. Mimo że ten lek jest gotowy, już stworzyliśmy go w ramach działalności badawczo-rozwojowej. Ulga na prototyp dotyczy tylko produktów, a więc rzeczy materialnych stworzonych przez podatnika. Ona nie dotyczy usług, nie dotyczy też towarów. Więc to będą te dwa obszary objęte tą ulgą. I ulga na prototyp pozwala nam pomniejszyć naszą podstawę opodatkowania o 30% poniesionych przez nas kosztów kwalifikowanych. Czy to w tej produkcji próbnej, czy w wprowadzeniu na rynek nowego produktu. Tutaj przepisy ustanawiają limit odliczenia i on jest wyznaczony na poziomie 10% dochodu, który wykazujemy w naszym zeznaniu rocznym.
A skoro produkcja próbna ma tutaj takie znaczenie dla ulgi na prototyp, to czy ta produkcja próbna musi się skończyć sukcesem? Co w przypadku, jeśli stwierdzimy na przykład, że ten produkt nie nadaje się do wprowadzenia na rynek, czy wtedy musimy korygować ulgę?
Nie, przepisy nie ustanawiają takiego wymogu, aby ten etap produkcji próbnej zakończył się sukcesem. Przepisy posługują się pojęciem wydatki poniesione w celu. Więc w prawie podatkowym, jeżeli mamy te sformułowanie poniesione w celu, to znaczy, że nikt od nas nie wymaga, aby ten cel został osiągnięty. Dokładnie tak samo jak przy kosztach uzyskania przychodów. I tak samo jest tutaj przy uldze. Te wydatki mają realizować ten cel, one na ten cel mają być poniesione, ale nie wymagają, aby ten cel został osiągnięty.
Dziękuję bardzo. Myślę, że jeśli chodzi o ulgę na prototyp, też omówiliśmy podstawowe zasady i korzyści, jakie.
Może jeszcze wspomnę o kosztach kwalifikowanych, bo tutaj nie powiedziałem, jakie koszty kwalifikowane możemy rozliczyć. A więc jeżeli chodzi o produkcję próbną, to możemy tutaj rozliczyć wydatki na nabycie fabrycznie nowych środków trwałych i wydatki na ulepszenie środków trwałych. Tutaj mamy ograniczenie, jeżeli chodzi o te środki trwałe, to będzie to środki trwałe z klasyfikacji środków trwałych z grupy od trzeciej do szóstej i ósmej. I również jako koszt kwalifikowany rozliczymy wydatki na materiały i surowce. Natomiast jeżeli chodzi o koszty kwalifikowane związane z wprowadzeniem na rynek nowego produktu, to rozliczymy tutaj wydatki na różnego rodzaju badania, ekspertyzy, przygotowanie dokumentacji niezbędnej do uzyskania certyfikatu, wydatki na homologację, uzyskanie znaków bezpieczeństwa, wszystkie te wydatki, które musimy ponieść, aby stworzyć dokumentację, na podstawie której nasz produkt będzie dopuszczony do obrotu.
Dziękuję bardzo. W takim razie, jak już wcześniej wspomniałem, teraz pora na ulgę na robotyzację. Prosiłbym Pana, żeby Pan opowiedział, kto może skorzystać z tej ulgi oraz jaka jest maksymalna wysokość korzyści, jaką można dzięki niej uzyskać.
Ulga na robotyzację jest to ulga terminowa. Ona będzie obowiązywać tylko do końca 2026 roku. Tak przynajmniej to jest w tej chwili zapisane w przepisach. Więc z tej ulgi skorzystamy odnośnie naszych wydatków będących kosztami kwalifikowanymi, które poniesiemy w latach 2022-2026.
I z tej ulgi mogą skorzystać podatnicy PIT i CIT, którzy ponoszą wydatki na robotyzację i mogą odliczyć od swojej podstawy opodatkowania 50% tych wydatków poniesionych na robotyzację. Co to jest robotyzacja w ogóle i co to oznacza wydatek poniesiony na robotyzację? A więc przepisy tutaj wymieniają nam, jakie wydatki są uznawane za te koszty poniesione na robotyzację. I to po pierwsze będzie zakup fabrycznie nowego robota przemysłowego. I przepisy podatkowe bardzo precyzyjnie wymieniają, jakie warunki musi spełniać ten robot przemysłowy, aby za taki mógł być uznany, bo nie każdy robot będzie mógł być w ramach tej ulgi odliczony. To musi być robot przemysłowy, a więc zgodnie z dotychczasowym orzecznictwem, interpretacjami wydawanymi na gruncie podatku u źródła, co uważamy za urządzenie przemysłowe, to taki, który ma zastosowanie w przemyśle. Więc samo użycie tego słowa przemysłowy oznacza, że najbliższe kilka lat to będą spory podatników z organami, co to jest robot przemysłowy, a jaki to jest robot nieprzemysłowy. No bo nie ma tutaj problemu, jeżeli ten robot na przykład jest elementem linii produkcyjnej jakichś produktów. On tam sobie jakieś skręca moduły i tak dalej, to nie ma żadnego problemu. Ale co w sytuacji, gdy robot wykorzystujemy w magazynie, który pobiera towar z magazynu i dostarcza go na tą linię produkcyjną? No tutaj już zdaniem organów podatkowych to żaden przemysł jest, bo to jest logistyka. Dostarczenie z magazynu na linię produkcyjną to już nie jest zastosowanie w przemyśle. Więc tutaj na pewno z tym będzie sporo problemów. Po drugie, jako koszty kwalifikowane w tej uldze rozliczymy maszyny i urządzenia peryferyjne do tych robotów przemysłowych. A więc te wszystkie maszyny i urządzenia, które współdziałają z robotem przemysłowym. Po trzecie, maszyny i urządzenia funkcjonalnie związane z tym robotem przemysłowym. Czyli to na przykład, jeżeli mamy jakąś produkcję w warunkach niebezpiecznych i szkodliwych, no to już na przykład sama barierka ochronna przy robocie przemysłowym, która ogranicza do niego dostęp, już będzie urządzeniem funkcjonalnym związanym z tym robotem przemysłowym. To nie zawsze oznacza jakieś skomplikowane urządzenie, to mogą być proste rozwiązania jakieś techniczne. Ważny jest tylko związek funkcjonalny z tym robotem przemysłowym. Po czwarte, jako koszty kwalifikowane Rozliczymy różnego rodzaju maszyny, urządzenia służące do monitoringu, serwisowania robotów przemysłowych, no i urządzenia, które służą do interakcji pomiędzy człowiekiem a robotem przemysłowym. Dodatkowo możemy rozliczyć wydatki na nabycie wartości niematerialnych i prawnych, tutaj w szczególności oprogramowanie służące do uruchomienia tych robotów przemysłowych, wydatki na szkolenia, oczywiście na szkolenia pracowników, którzy będą obsługiwać te roboty, nie na szkolenia robotów tych przemysłowych. No i ostatni wydatek to są opłaty leasingu finansowego. Też możemy w tej uldze rozliczyć, jeżeli robot nie jest naszą własnością, a korzystamy z niego na podstawie umowy leasingu finansowego.
Czyli jak widać, nie są to same koszty zakupu robota przemysłowego. W takim razie chciałbym zapytać, a co jeśli podatnik sprzeda na przykład takiego robota, którego koszty zakupu uwzględnił dla celów rozliczenia ulgi? Czy niesie to za sobą dla niego jakieś niekorzystne korzyści? Musi zrobić korektę?
To zależy, kiedy go sprzeda. Bo jeżeli dokona sprzedaży tego robota, urządzenia, które zakupił, rozliczył w uldze po upływie okresu amortyzacji, żadnych konsekwencji tutaj podatkowych na gruncie ulgi nie będzie. Jeżeli natomiast dokona tej sprzedaży przed upływem okresu amortyzacji, musi zwrócić całą ulgę. Nawet jeżeli to będzie jeden dzień przed upływem okresu amortyzacji, nie rozliczamy proporcjonalnie zwrotu, podatnik będzie musiał całą ulgę zwrócić.
Dziękuję. A czy wydatki na robotyzację podlegają tej uldze we wszystkich sektorach gospodarki? Czy jakieś sektory zostały na przykład wyłączone spod tej ulgi?
Mamy ograniczenia, mamy wyłączenia, ich jest bardzo niewiele, bo po pierwsze to dotyczy sektoru handlu emisjami gazów cieplarnianych, sektoru górniczego to dotyczy i sektoru gospodarki odpadami. Więc w zasadzie w tych trzech obszarach ulgi na robotyzację nie będziemy mogli rozliczyć.
Czyli rozumiem, że tutaj uwzględniono takie aspekty, że tak powiem, ekologiczne. W takim razie
Znaczy, może to nie tyle ekologiczne, tylko jeżeli chodzi o tamte sektory, to one mają odrębne finansowanie na poziomie Unii Europejskiej. I wszystkie nowe Każda nowa pomoc publiczna, a ulgi podatkowe to jest pomoc publiczna, musi to uwzględniać, że pewne sektory mają tę pomoc publiczną na innych poziomach zapewnioną. I żeby po prostu aż za dobrze podatnikom tym nie było, jeżeli chodzi o tą pomoc publiczną, no pomoc publiczna jest zawsze jakimś naruszeniem warunków gospodarki rynkowej i wolnego rynku, no to ustawodawca z tego powodu te wyłączenia ustanawia.
Dobrze, dziękuję za wyjaśnienie. W takim razie na koniec chciałbym jeszcze zapytać o takie kwestie techniczne. W jaki sposób rozlicza się tę ulgę i w jakim zeznaniu?
Wszystkie ulgi, o których mówiliśmy, rozliczamy dopiero na koniec roku podatkowego w zeznaniu rocznym, no, z wyjątkiem rozliczenia zaliczek, no bo to wiadomo. Ale ulga na robotyzację i ulga na prototyp są rozliczane w zeznaniu rocznym dopiero. A więc podatnicy CIT rozliczą to w zeznaniu CIT 8, podatnicy PIT w zeznaniu PIT 36 czy PIT 36L.
Dobrze, dziękuję bardzo. Tym samym wyczerpaliśmy tematykę dzisiejszego spotkania, przynajmniej w podstawowym zakresie, bo wiadomo, że w praktyce mogą wyniknąć jakieś większe wątpliwości lub jakieś większe problemy, które wymagają profesjonalnego wsparcia. Wobec tego, jeśli byliby Państwo zainteresowani skorzystaniem z jednej z dzisiaj omawianych ulg w swojej działalności, to zachęcamy do kontaktu z Małopolskim Instytutem Studiów Podatkowych. Z nami współpracuje pan Patryk Prus, który właśnie może wspomóc Państwa w wdrożeniu takich ulg w swojej działalności, jak również w analizie, czy ta działalność nadaje się do ich wdrożenia. Na dzisiaj chciałbym przede wszystkim bardzo podziękować panu Patrykowi za ekspercki głos.
Dziękuję również za zaproszenie.
I widzimy się na kolejnych spotkaniach z ekspertami MISP już po wakacyjnej przerwie. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę. Do widzenia.
Do widzenia.